Więc minęły już 3 miesiące od WOPI 4 i odcinek piąty nie dojrzał światła dziennego. Nie mogę teraz zbytnio robić animacji, bo jestem teraz w liceum i mam dużo szkoły na głowie, ale też nie mam po prostu chęci do niej. Szczególnie, że jak patrzę na odcinek piąty i szósty, to oba mają po prostu mnóstwo klatek do narysowania i to po prostu nie pomaga mi w jej robieniu. Kolejnym powodem, myślę, że jest najbardziej, można powiedzieć, ważny, to to, że to konto, na którym są te filmy, nie jest moje. Jest mojego przyjaciela z szkoły podstawowej i no teraz zbytnio nie utrzymuję z nim kontaktu, więc robienie tych filmów i wysyłanie ich właśnie to robi się coraz cięższe. Chciałbym kontynuować w WOPI, ale teraz jak tak myślę, to to się staje coraz cięższe z każdym miesiącem. Na chwilę obecną mam 1/3 odcinka piątego zrobioną i 1/5 odcinka szóstego. To w sumie tyle, więc do zobaczenia w przyszłym odcinku, jeśli wyjdzie, a jak nie, to dam znać.